Zakładanie opatrunku uciskowego, unieruchomienie złamanej nogi czy prowadzenie masażu serca. To tylko część zadań, z jakimi musieli się dziś zmierzyć uczestnicy 25. Mistrzostw Polski Pierwszej Pomocy PCK. Pięcioosobowe zespoły z całej Polski, najlepsze w eliminacjach wojewódzkich, dziś na rzeszowskich bulwarach walczyły o mistrzowski tytuł.
To nie są zawodowi ratownicy. To są normalni uczniowie ze szkół ponadgimnazjalnych. Wiedzę na temat pierwszej pomocy zdobywają w ramach swojej nauki w szkole, ale również na kursach pierwszej pomocy organizowanych przez Polski Czerwony Krzyż. Tutaj na mistrzostwach zakres, jaki jest wymagany do postępowania, warunkuje odbyty kurs 16-godzinny w Polskim Czerwonym Krzyżu i na bazie tego kursu organizowane są te mistrzostwa.
Mamy 16 scenek pozoracyjnych, z czego 10 scenek jest urazowych, czyli drużyny muszą fizycznie udzielić pierwszej pomocy. Są to stacje, które możemy spotkać w prawdziwym życiu, czy to wypadek, czy to powiedzmy sobie wypadek na budowie, czy to zdarzenie w wodzie. Oceniane jest postępowanie drużyny, fizycznie pierwsza pomoc, ale też są to drużyny pięcioosobowe, czyli oceniamy współpracę między sobą, ale też i kierowanie drużyny.
Jest to cały program związany z promocją i rozszerzaniem znajomości udzielania pierwszej pomocy. Bardzo często spotykamy się z takim zdarzeniem i wielu ludzi staje przed dylematem, co zrobić, czy uciekać, czy ewentualnie jednak zabrać się za udzielanie pomocy. W związku z tym te szkolenia, ażeby uzyskać jak największe przeszkolenie ludzi, którzy potrafią udzielić pierwszej pomocy.
W